Partnerzy odcinka: evston, Lider, Wize, Elocity, Platinet, E V Cars kropka P L. Cześć, witam. Dzisiaj była prezentacja, a jakżeby inaczej, w internecie Kia E V trzy. Na stateczną prezentację niestety nikt mnie nie zaprosił, no ale tak to bywa. Nieważne, wracając do tematu. Mamy takie coś, co według mnie to jest po prostu następca Niro. Patrząc na wymiary, czyli czterysta trzydzieści centymetrów, e-Niro miało czterysta dwadzieścia siedem, czterysta czterysta czterdzieści miało chyba Niro E V, no to tutaj cztery trzy metra, praktycznie te same wymiary. Wysokość sto pięćdziesiąt sześć centymetrów, czyli jak ktoś tak dobrze się przyjrzy, pewnie zobaczy w tym samochodzie podobieństwa do E V dziewięć, natomiast E V dziewięć ma sto siedemdziesiąt centymetrów, czyli to jest takie baby, albo inaczej mówiąc małe E V dziewięć. E V dziewięć kawał suwa, pięć metrów długości, tutaj tylko cztery trzy metra długości, więc powinno być też znacznie mniejsze zużycie, współczynnik oporu powietrza C X zero dwadzieścia sześć. Natomiast powierzchnia czołowa, patrząc na tą bryłę teraz choćby z przodu, no nie będzie zbyt mała, jako że duża powierzchnia czołowa, no to i opór powietrza spory, więc zużycia autostradowe mogą być jednak większe niż w Niro, ale obym się mylił, oby czas pokazał co innego. Troszkę z parametrów tego samochodu. Co my tutaj mamy pod maską? Pod maską mamy silnik, no praktycznie jak wyjęty z Niro, natomiast to jest taki silnik, kurczę, nie wiadomo z którego Niro. Pierwsze Niro miało dwieście cztery konie, trzysta dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów, drugie Niro miało dwieście cztery konie i dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów, jeśli dobrze pamiętam, a to ma dwieście osiemdziesiąt trzy niutonometry, czyli wydaje się, że to jest silnik z tego Niro E V, czyli z nowszego Niro, troszeczkę podkręcony. Co z tego wynika? Wynika z tego jakieś siedem cztery, siedem siedem do setki. Czemu takie dwa różne czasy? Bo silnik ten sam, a dwa różne akumulatory. Mamy pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin lub osiemdziesiąt jeden kilowatogodzin. Myślę, że zapewne brutto, co przekładałoby się na zasięg czterysta sześćset kilometrów W L T P, ale myślę, że po polskich autostradach, jak, jak, ale myślę, że jak po polskich autostradach przegonimy to sto czterdzieści na godzinę, to tak jak E V dziewięć będzie robiło się to auto prądożerne, ale obym się mylił, oby czas pokazał co innego. Na zdjęciach zapewne dziewiętnastocalowe felgi, natomiast w opcji mogą być też siedemnastki. Na siedemnastkach pewnie będzie trochę oszczędniejszy. Bagażnik czterysta sześćdziesiąt litrów z przodu, dwadzieścia pięć litrów z tyłu. Oczywiście mamy vehicle to load, czyli mamy przejściówki, możemy zapewne trzy sześć kilowata z auta wyciągnąć prądu. No to, co było już znane choćby z Niro E V. Mniejszy akumulator jest lżejszy, więc z mniejszym akumulatorem auto będzie szybsze, bo siedem cztery do setki, a z większym będzie chyba siedem siedem do setki. No różne informacje tutaj w internetach poznajdowałem, ale generalnie wszystkie pokazują to, że większy, cięższy akumulator będą gorsze osiągi, no bo nie będzie mocniejszego silnika, jak to zazwyczaj w różnych markach występuje. No, większy akumulator można mocniej obciążyć, natomiast tutaj będzie wąskim ogniwem chyba po prostu dość słaby silnik. No zobaczymy, jak to będzie auto oszczędne, patrząc na to, że no niestety nowe Niro E V dostało gorszy silnik niż stare, a ten wygląda trochę jak w Niro E V, No to po jakichś dużych prędkościach nie spodziewamy się zbytniej oszczędności, ale z drugiej strony dostaliśmy większy akumulator. Zobaczymy, jak, na jakie zasięgi to się przełoży. Ja tak wstępnie szacuję, że będzie to coś podobnego jak stare Niro, czyli e-Niro, czyli to, co mamy od czterech lat w garażu. Ceny powinny być znane w trzecim kwartale tego roku, a w salonach auto powinno się pojawić w czwartym kwartale tego roku. Z ciekawostek ma być asystent A I, czyli sztucznej inteligencji, który ma jakoś być tam pomocny. Mamy tu oczywiście O T A, czyli aktualizację over the air. A jak jesteśmy we wnętrzu, no to widzimy tutaj klasyczny ekran, ten, który dokładnie był w E V dziewięć. I tutaj mamy na środku ekran klimatyzacji, który niestety kierowca no nie widzi, bo jest zasłonięty przez kierownicę. Mamy też tak samo lewarek zmiany biegów zasłonięty przez kierownicę, czyli wewnątrz widzimy taką generalnie E V dziewięć. E, silnik mamy z Niro E V, platformę mamy tą samą co w E V sześć. No i co niestety najważniejsze, nie mamy tutaj takiego szybkiego ładowania jak w E V sześć czy w E V dziewięć. Tutaj mamy coś takiego pomiędzy. Instalacja nie jest już osiemset woltowa czy sześćset woltowa, jak to w przypadku E V dziewięć było, tylko prawdopodobnie będzie standardowa, czterysta woltowa tak zwana. No i mamy tu moce ładowania rzędu sto do stu trzydziestu kilowatów, zależnie czy to mała czy duża bateria. Tak czy siak i duża i mała bateria ma się naładować od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w trzydzieści jeden minut. No i patrząc na nowe Niro, czyli Niro E V, tam wytestowałem chyba czterdzieści dwie minuty, film oczywiście znajdziecie na kanale. No to mamy tutaj jakieś dziesięć minut pi razy drzwi szybciej naładować siedemdziesiąt procent tego akumulatora. Licząc, że pojemność netto taka użyteczna to będzie z siedemdziesiąt kilowatogodzin, licząc od stu do zera procent bez buforów, no to mamy siedemdziesiąt procent, to mamy jakieś pięćdziesiąt kilowatogodzin doładowane w pół godziny, czyli w pół godziny doładujemy, myślę, że z dwieście kilometrów takiego autostradowego zasięgu. Czy to dobrze, czy to źle? Myślę, że to taka średnia w klasie, jest to jakiś postęp względem Niro E V, natomiast jest to duży krok wstecz, jeśli popatrzymy choćby na E V sześć. No ale zobaczymy, czy to będzie auto oszczędniejsze niż E V sześć, czy podobnie prądożerne. Patrząc na kształty, myślę, że delikatnie traktowane będzie bardzo oszczędne, natomiast pogonione sto czterdzieści kilka po autostradach, myślę, że będzie zjadać koło trzydziestu kilowatogodzin. Obym się mylił, no bo wtedy się okaże, że w pół godziny nie nadoładujemy nawet dwustu kilometrów zasięgu. No i takie ładowania co dwieście kilometrów, a nawet mniej, no to też jakoś na dzień dzisiejszy nie są rewelacyjnym wynikiem. No zobaczymy, zobaczymy. Wszystko wyjdzie w pra-, w praniu. Jak takie auto dorwę, to oczywiście szybko na testy postaram się Wam zaprezentować i wykonać wszystkie testy, jak to faktycznie sprawdza się w praktyce. Generalnie to wnętrze jest dość fajne, aczkolwiek tutaj pod tym ekranem mamy niestety dotykowe przyciski i one dla mnie to generalnie porażka. Coś, co było też w Arii. Źle się tego używa, a do tego, y, chcąc sobie wesprzeć rękę, czy czasem ręka się majtnie na jakiejś dziurze, jak, jak coś na ekranie naciskamy, no to się przycisną od razu przyciski i gdzieś nam przejdzie.
To uważam, że jest akurat na duży minus, a tak poza tym wnętrze według mnie całkiem spoko. Mamy tutaj też, jak widzieliście, grzane fotele, grzaną kierownicę, wentylowane fotele z przodu, fotele takie podobne jak w V sześć, z U S B C z tyłu. No a cały system, mówię, jak w E V dziewięć. W E V dziewięć też pokazał się Kia Connect Store, tutaj też ma być, także docelowo będzie można jakieś sobie aplikacje pobierać, czy pewnie na ładowaniu poglądać YouTube'a. Auto ma wjechać do salonów pod koniec roku, produkcja ma się zacząć w Korei w sierpniu, a i nie wiem, czy nie zapomniałem, rozstaw osi to dwieście sześćdziesiąt osiem centymetrów. No także mniej więcej tymi wymiarami pasuje to wszystko pod e, Niro.